Biba. Ponoć godna polecenia. Piszcie swoje uwagi w komentarzach.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
Eee, tak, za osobę cena jest czterdzieści pięć euro. Mm, płyniemy od ósmej trzydzieści, zaczynamy o osiemnastej trzydzieści powrót, to jest taka całodniowa wycieczka. No i płyniemy na dwie wyspy, najpierw na Hvar, później na Brač. I tutaj na tej wyspie tutaj mają Państwo jest taka mała miejscowość Jelsa i tutaj jest godzina czasu wolnego, a to jest wystarczająco, bo to jest takie malutkie naprawdę miasteczko, więc wystarczy na lody i na fotki tego czasu.
Mhm.
Później stąd płyniemy na, na Brač, drugą wyspę, miejscowość Bol. I tutaj jest ta plaża, słynna plaża Zlatni Rat, ta top dziesięć plaż w Europie. I tutaj na tej, na tej plaży ogólnie w tym mieście macie Państwo trzy godziny czasu wolnego. W cenie macie, tak, na statku jest przez cały dzień dostępna woda, e, macie e, wino, e, macie obiad, możecie do wyboru, macie Państwo rybę albo kurczaka, albo wegę. E, I później w drodze powrotnej stąd, czyli z Bolu tutaj do portu, jeszcze w drodze powrotnej druga przekąska w postaci frytek i parówek. No i jeszcze przez cały dzień właśnie macie wodę, że nie musicie płacić za to na statku. Jeśli Państwo by chcieli kupić, nie wiem, sobie piwo albo kawę, no to to już jest oddzielnie, odpłatnie, znaczy w barze statku, ale wszystkie inne rzeczy, co powiedziałam, tutaj to są wliczone w cenę, czyli to wino, woda, jeden obiad i ta przekąska w drodze powrotnej. I to już jeszcze jest drugi bonus, że w drodze powrotnej, jako że statek nazywa się Biba, no to słynie z tego, że w drodze powrotnej te dwie godziny czterdzieści minut, kiedy płyniemy z Bolu tutaj do portu, no to na, na tej górnej części statku jest impreza. Znaczy no ta impreza, no powiedzmy gra sobie super fajna muzyka, nie tylko te chorwackie smęty, <laughs> no więc jest taka dużo, dużo dobrej energii też nie, sam, nie dla samych nastolatków, tylko też u nas bardzo dużo sprzedajemy też biletów dla rodzinek z dziećmi, więc jest taka rodzinna atmosfera. No, więc polecam. Jeśli ktoś chce rzeczywiście tutaj bardziej sobie potańczyć się pobawić, no to może wejść na to, na to wyższe piętro, a tutaj poniżej e, nie jest tak, ta głośna muzyka odczuwalna. No i statek jest dobry też, w sumie mieści tam dwieście sześćdziesiąt około osób. Na razie nie jest pełne obłożenie, więc wiem, że e, jest około na ten moment dwieście osób, więc dwieście osób, więc jeszcze mam takie sześćdziesiąt, że nie jest taki dopchany.
Aha.
Więc jeśli by Państwo chcieli, wy, wypływ pierwszy jest jutro, we wtorek, jeszcze mamy, teraz jeszcze nie jest wysoki sezon, więc dwa razy w tygodniu pływamy. Więc jeszcze druga wycieczka będzie też taka sama w piątek.
Mhm.
A, a później jak się zacznie już tam powiedzmy ruszy bardziej od pierwszego lipca, może drugiego, to wtedy będziemy już mieć e, tam na pewno pięć razy w tygodniu wycieczkę, jak nie sześć, więc to wtedy
Mhm.
Aha.
bardziej ruszy. Teraz nie jest jeszcze takie zainteresowanie i nie jest takie obłożenie statku, więc na ten moment dwa razy w tygodniu. Jeszcze mamy drugi statek, taki biały, ale jego nie ma, bo dzisiaj wypłynął właśnie też na naszą wycieczkę, też taki sam rejs, ta sama destynacja. No ale tamten statek ma już na dziewięćdziesiąt, maks sto osób, więc jest trochę mniejszy.
Jak się nazywa ten drugi statek?
Salwator, taki biały.
Mhm. Mhm.
Mm, więc może ja mam tutaj jeszcze ulotki, co Państwu mogę dać. O, zostawiłem.
To jest ten statek, Salvator, to on tak wygląda.
Mhm.
Jest mniejszy, jest taki minus jego, że bardziej odczuwalne jest jak gdyby każde
Mhm.
Kołysanie.
kołysanie, no bo jest mniejszy, nie jest taka amortyzacja.
Aha.
Ten statek, no to jest no jak Titanic, no bez przesady, ale rzeczywiście jest, nie jest tak odczuwalny właśnie, jest bardzo dobrze polecany dla osób, które mają chorobę morską na przykład, że tutaj się nie czuje tego y, takiego bujania, tak bym to powiedziała.
Mhm.
No. No i jest bardzo bezpieczny, jest bardzo dużo, dużo też dzisiaj z Polski właśnie e, przyszło ludzi, co mówili, że już tutaj płynęli z nim trzeci raz, albo że płynęli tym statkiem, jak jeszcze nie był ochrzczony Biba. Więc, no, więc to jest już taki słynny nasz statek.
<laughs>
Proszę, zapraszam. O, widzę, że już tutaj ktoś wszedł.
O, już są. <laughs> Mhm.
Więc można wejść na to drugie piętro, jest tutaj.
Aha, tutaj, bo tam odwrotnie było.
Tak, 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 tak. Mm.
A tutaj jest bufet.
Tutaj zapraszam. Tak, tak, tak. No i tutaj się wchodzi na górę, tutaj też jest yy, naprawdę przyjemnie.
Mhm.
Też te środkowe miejsca są takie, że wiadomo, tutaj słońce będzie przechodzić z tej strony na tę, a środkowe miejsca to raczej będzie w cieniu, to jest yy, raczej bardziej pewne.
Mhm. Ale to jest jakaś rezerwacja tych miejsc? Czy po prostu kto pierwszy, ten lepszy?
Lepiej po prostu e, przyjść e, najwcześniej jak się da, czyli wypływ jest ósma trzydzieści, a my tak mówimy, żeby przychodzili Państwo ósma piętnaście, no ósma dwadzieścia max, żeby zdążyli.
Najwcześniej.
Wiadomo, im przyjdą minutę przed, będzie już bardziej wszystko zarezerwowane, czyli im wcześniej ktoś przyjdzie, no nie mówię o ósmej, no ale ósma piętnaście będzie mieć e, większą pewność, że miejsce będzie nie zajęte, że tak powiem.
Tak, tak. Mhm.
O, tu widać głośnik, więc stąd będzie ta muzyka leciała, tak?
Tak, tak.
O, to tu będzie głośno.
Tak, dokładnie, dokładnie.
<laughs> Będzie się działo.
Można się jeszcze na dziób przejść, zobaczyć.
Mhm. Jakie łańcuchy.
To kotwice, nie?
Tak, tak, tak. To wszystko takie siermiężne, wielkie, grube.
Mhm.
No mówię, ja to... to... I mówię, że ten statek jest taki bezpieczniejszy do płynięcia, że nie wiem, jak ktoś się boi bujania albo nie wiem, właśnie
Mhm.
Może nawet nie tyle, że boi, tylko że czasem tak może mieć chorobę morską od bujania.
nie jest to... Tak, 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 tak. No więc też jest...
Mhm.
Yy... Jeszcze można wejść, jeszcze wejść, tak, tylko tak, mogę Państwa zaprowadzić, tylko tam nie
I na górze jeszcze coś jest? A, jeszcze coś jest.
Dalej.
ma zadaszenia na samej górze, więc tam chyba moim zdaniem jest tylko, żeby wejść, zrobić fotkę i wyjść, bo nikt nie wytrzyma na takim słońcu za długo, prawda?
Aha. Żeby pójść popatrzeć. Tak. Tak, tak.
Więc...
Zwłaszcza teraz, bo mają być temperatury wysokie.
Tak, tak, tak. Dopiero się zaczęły, powiem Pani, wczoraj dopiero przyszło ciepło, była zła bardzo pogoda wcześniej.
Jak na... Mhm.
Eee, więc Państwo trafili.
Trafiliśmy, bo wczoraj przyjechaliśmy.
O, to idealnie.
<laughs> Tak.
Od wczoraj zaczęło być już normalnie, a wcześniej e, chodziłam w kurtce i szaliku, co tu dużo mówić. Nie było za ciekawie.
O.
Był czas, że w Polsce było cieplej niż tutaj, a ja jestem tutaj od końca maja, więc...
O!
No to nieźle.
No, więc troszkę było zaskoczenie takie niemiłe z tą pogodą.
Mhm.
No także to tak wygląda, że to jest takie tutaj, że jak, nie wiem, Państwo dostaną na przykład to wino, tutaj sobie mogą posiedzieć, tutaj popić.
Aha, to jest po prostu tak, żeby sobie wyjść. Mhm. Rozumiem.
No wiadomo, że nakrycie głowy jest wymagane, bo jeśli ktoś nie chce po prostu mieć problemów później, że dostanie jakiegoś udaru albo coś, no i wiadomo, że trzeba się nasmarować też, tak, ale...
Obowiązkowe. Mhm. Tak.
No, więc tak jakby, no wiadomo, że jak się płynie, to może jakieś nie, nie takie odczucie, że jest tak gorąco, bo troszkę jednak jest ta bryza od morza, tak?
Mhm.
Tak.
Więc y, ale tak to na posiedzenie, na chwilę, zrobienie fotek, nagranie filmiku, jeśli ktoś się tym interesuje, to jak najbardziej.
No pewnie, pewnie. Tak. <laughs> Dziękuję bardzo, do
Fajnie, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, zapraszam.
widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia, miłego dnia.